Cześć, cześć, cześć! Z tej strony Maja W. i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś mamy pierwszy vlogmas, ponieważ jest pierwszego grudnia. Odpakujemy sobie ten oto kalendarz. Będą jeszcze kalendarze dochodzić do nas podczas vlogmasów. To nie jest jedyny, nie, nie bójcie się. Dzisiaj go sobie otworzymy i oczywiście otworzymy też okienko. Moja choineczka, sorry, trochę będzie przeszkadzać, ale chciałam zrobić klimacik. Mam plany na vlogmasy. Będą oczywiście konie, będą jazdy, będą wyzwania. Ja Was bardzo przepraszam, ale po prostu jakby ten grudzień nadszedł mi tak po prostu z impetem, że nie do końca się przygotowałam, dlatego kupiłam na razie ten jeden kalendarz, ale jeszcze dokupię. Też dawno nie byłam na jazdach w mojej stajni, bardziej na, do Natalki jeździłam, tak rekreacyjnie, sobie coś tam w stajni porobiłyśmy. No i mm, dlatego też nie mam za bardzo co wstawiać, ale mam jazdę czternastego grudnia i mam jazdę dwudziestego pierwszego grudnia. Także no myślę, że wejdą tak dzień później, czyli piętnastego i dwudziestego drugiego, ale naprawdę starałam się powymyślać Wam oprócz tych koni i jazd jeszcze e, jakieś ciekawe rzeczy. Będzie spotkanie z Natalią, bo też do niej jadę niedługo. Będzie kawaliada, Poznań, oczywiście będą dwa vlogi z kawaliady. Nowe książki o jeździectwie, które zamówiłam. Dowiecie się, co dalej z Maską Mroku, mm, czyli y, kto jeszcze nie wie, to z moim filmem, który miał wejść na kanał w tym roku i będę opowiadać, bo no trochę wspominałam Wam, tak jakoś chciałam już ten wątek zakończyć, ale no se myślę, żeby Wam opowiedzieć, co się stało, że tego filmu jeszcze nie ma i czy będzie w ogóle na kanale. Na to sobie poświęcimy też jeden odcinek. Będę Wam przedstawiać kolekcję moich figurek koni. Będzie coś o hobby horsach dla fanów hobby horse'ów, ponieważ wiem, że też są na moim kanale. I no, może po prostu ja już zacznę otwierać ka- ten kalendarz z Wami. On jest z Magnetika, z tego co pamiętam. Z drugiej strony wygląda tak. Czemu nie kupiłam kalendarzy jeździeckich? Dlatego, że po prostu nie mam konia, a no jakby po co kupować kalendarze jeździeckie, w których są y, smaczki, kantary, y, jakieś smary do kopyt.
Po co mi to, skoro nie mam konia? Smaczki to ja mam. To mi się y, nie przydadzą z kalendarzem. Nie wiem jeszcze, jakie kalendarze kupię. Będzie pewnie jeszcze jeden ze słodyczami i jeden kalendarz taki niespodzianka. Yy, no, może coś dla psów znowu kupię, jak w zeszłym roku. Yy, dobrze, szukamy jedynki, po, ponieważ dzisiaj jest pierwszego grudnia, zaczął się już ten okres adwentu. Ja w ogóle sobie paznokcie zrobiłam, ale lakier mi schodzi. W sensie jakby tylko pomalowałam, co nie, bo żele, czy ja też nie zapuszczam paznokci, bo do stajni trochę uciążliwe są. Podziwiam osoby, które w tipsach na przykład yy, jeżdżą do stajni. Konik na biegunach, słuchajcie. Tematycznie jak na y, kolskie vlogmasy przystało. Bardzo smaczny. Spodziewałam się, że będzie gorszy, ponieważ był tańszy od Milki, a z Milki zawsze są dobre. Pamiętam, że dwa lata temu miałam kalendarz z Milki. W zeszłym roku miałam chyba dwa z Kinder, jeden dla psów i jeden z Barona, tak. <laughs> Patrzcie, nawet pamiętam. Nie mogę się doczekać kawaliady. Ogólnie mogę Wam teraz powiedzieć, jakie mam plany na kawaliadę, ponieważ byłam na obozie w Hermanowie w tym roku, w lato i tam poznałam mega fajne dziewczyny. Trzymałyśmy się na tym obozie razem. To są moje kumpelki, także mam nawet z nimi grupę na Messengerze i szczerze mówiąc myślałam, że jak ten obóz się skończy, no to, że ta relacja też gdzieś tam się skończy, a my nadal ze sobą piszemy. I właśnie dwie z nich yy, będą na Kawaliadzie. Spotkamy się tam i miło spędzimy czas. Ja też będę z kuzynką, więc no będę też yy, chodzić z nią pewnie po straganach, ponieważ no, plan był taki, żeby sobie kupić bryczesy, bo chciałam bardzo, ale y, raczej będę chciała sobie kupić rękawiczki, ponieważ bryczesy mogę kupić w Horse and Pony i nawet mam taki zamiar. A no na Kawaliadzie bym chciała kupić sobie rękawiczki, ponieważ wiecie, jak to jest z kawaliadą. Ja będę miała serio dużo planów. Jak ja wam to teraz wszystko opowiem, to y, trochę zejdzie, y, ponieważ na Kawaliadzie, no to wiecie, rękawiczki, no to wystarczy sobie wybrać rozmiar, czyli na przykład S K albo M K, albo X S K, no i no po prostu zależy to też od tego, jakie są te walory kolorystyczne. Ale bryczesy, no to już jest trochę trudniejsza sprawa, dlatego że ja zawsze przymierzam sobie wszystkie bryczesy i ja się boję, że mi nie starczy na to wszystko czasu, ponieważ ja chcę jeszcze iść na hobby horsy. Yy, muszę kupić prezent Natalii, ponieważ zrobiłyśmy coś takiego, bo ja jej bardzo chciałam zrobić prezent na Kawaliadzie.
No, ale Natalia nie lubi, jak się robi jej takie prezenty, wiecie, no takie bez okazji, co nie? Więc ona powiedziała, że ona nie może być na kawaliadzie w tym roku, w zeszłym roku chyba była. Ona powiedziała, że nie może być w tym roku na kawaliadzie, więc ona mi da kasę i robię jej prezent z jej pieniędzy. No, także mam jeszcze plan, o którym Wam nie mogę powiedzieć, ponieważ ta osoba może to teraz oglądać, ale chciałabym jeszcze dla kogoś zrobić prezent. Ja Wam oczywiście powiem, ale to już na kawaliadzie, więc do czasu kawaliady musicie wytrzymać. No i będę chciała jeszcze, wiadomo, pochodzić po straganach. Ja Wam jeszcze muszę zresztą ponagrywać, co nie? Dwa odcinki zrobię z tego. Pooglądać też, no bo jednak to jest kawaliada, to się nie dzieje codziennie. Będę chciała pozwiedzać też te wszystkie, no wiecie, zakamarki i posiedzieć z rodziną, no bo ja tam jadę jednak z kuzynką i z jej rodzicami. Jeżeli będziecie chcieli się ze mną zobaczyć, to oczywiście jestem na tak. Nie wiem, gdzie będziecie mogli mnie spotkać. Na pewno będę trochę przy stoiskach, no i będę też siedzieć na tej arenie dużej. No i trzeba będzie na jakiś obiadek, nie? Pójść sobie. No i będę chciała pooglądać parkury, tak? Zobaczyć to wszystko, przejazdy. Mam trochę planów, czy się wyrobię, nie wiem, ale na pewno będę chciała Wam nagrać. Ci, którzy nie mogą być, chociaż będą mieli filmik. Także opowiedziałam Wam, to był taki vlogmas organizacyjny bardziej. Taki, no wiecie, pierwszy, gdzie ja opowiadam, co będę robić. Mam nadzieję, że nie jesteście wkurzeni na mnie, że dzisiaj nic nie było takiego poza moim gadaniem i otworzeniem tego okienka. Jeszcze co do tego, czy będą codziennie vlogmasy, to no mówię, ja się nie przygotowałam na ten rok, sorry. W zeszłym roku miałam cztery kalendarze, w tym roku mam jeden, ale będzie więcej. W następnym filmiku będzie już jazda, to Wam mogę obiecać, bo mam nagraną jazdę zaległą, której jeszcze nie wstawiłam, ona jest jeszcze sprzed odznaki. No i jest vlog z Natalią i teren z Natalią, jak jedziemy do lasu. Także mam nadzieję, że będziecie oglądać te vlogmasy w tym roku. No, w któryś dzień na pewno będą połączone, bo no, codziennie nagrywać y, to nie dałabym rady. Ewentualnie jeden raz albo dwa razy by się zdarzyła tylko taka sytuacja, że będą y, vlogmasy łączone, a tak to mm, no, postaram się zrobić w ten sposób, żebyście mieli codziennie vlogmasiki. Na razie!